Dzień dobry, kochani. Mam na imię Ewa i poruszam tutaj temat współuzależnienia. Współuzależnionym jest osoba, która w swoim najbliższym otoczeniu ma osobę uzależnioną od czegokolwiek tak naprawdę. W tych czasach to może być alkohol, narkotyki, zakupy, seks, tabletki, różne środki farmakologiczne, media społecznościowe i pozostanie z taką osobą w bliskiej relacji i pewne schematy, które powodują, że zaczynamy zachowywać się irracjonalnie, może być takim sygnałem, że jesteśmy współuzależnieni. Osobie współuzależnionej wydaje się, że świetnie orientuje się w tym, co myślą i czują inni. Szczególnie dotyczy to tej osoby, z którą jest w tej najbliższej relacji. Jest święcie przekonana, że ona najlepiej wie, co ta osoba powinna robić, a czego nie powinna robić, żeby była szczęśliwa, wolna i żyła pełną radością. Kontrolują w swoim najbliższym otoczeniu wszystko i wszystkich, nie zauważając, co dzieje się w ich własnej psychice. Osoba współuzależniona poświęca się tak bardzo i tak długo, że w końcu ogarnia ją złość, frustracja, zmęczenie, wycieńczenie, wypalenie i brak chęci do życia. Stale daje siebie w każdym aspekcie życia. Wszystko zmienia pod tą drugą osobę, ale nie potrafi brać. Ona nic nie potrzebuje, ona nic nie chce, ona nie ma żadnych potrzeb tak naprawdę. Ona chce tylko, żeby ta osoba się zmieniła i wtedy będzie wszystko pięknie. Osoba współuzależniona czuje się odpowiedzialna za cały świat. Nie potrafi jednak wziąć odpowiedzialności za siebie, pokochać siebie, zobaczyć siebie, zauważyć siebie. Nie potrafi tego. Ona nie ma żadnych potrzeb. Ona jest tylko po to, żeby tutaj spełniać oczekiwania tej drugiej osoby. Dziękuję Wam bardzo, kochani, i życzę miłego dnia. Pozdrawiam.